Witajcie na kolejnym wykładzie magistra wykładziny. Dzisiaj zajmiemy się internetową zagadką z hydrostatyki. Jest to zagadka z naczyń połączonych, jak i wielu innych zjawisk. A zaraz pokażę Wam dlaczego. Pierwsza, najważniejsza rzecz, którą musimy sobie odpowiedzieć, znaczy będziemy potrzebować miseczkę, jakiś lejek. Teraz przedstawię Wam coś, co zadecyduje o tym, bo niektóre osoby twierdziły, że wyleje się płyn z pierwszego naczynia. Już udowadniam, czy te osoby miały rację. Tu będzie decydować coś takiego jak natężenie przepływu. Mamy masowe, objętościowe i molowe. I już pokazuję, na jakiej zasadzie to działa. Jeśli będziemy wodę nalewać szybciej, niż jest ona w stanie wypłynąć z danego zbiornika, pojedynczego zbiornika, to zobaczcie, co się stanie. Widzieliście? Czyli woda się wylała, bo natężenie przepływu było bardzo duże. A teraz zobaczcie, co się dzieje. W naczyniu numer dwa, tak? To jest nasze naczynie. Yy, zgodnie ze schematem to, to jest naczynie numer trzy. Woda powolutku przelewa się do naczynia numer cztery. Zobaczmy, ile to czasu będzie trwało. A ja teraz Wam wytłumaczę yy, dalsze rzeczy. Czyli, jak już to zauważyliście, ma znaczenie coś takiego jak natężenie przepływu. W tym wypadku niech będą to litry na przykład na sekundę, czyli objętościowe. A co zachodzi teraz? Tutaj, dokładnie w tym miejscu. Coś, co nazywa się stan nieustalony. Ogólnie w technice, w nauce mamy stany ustalone i stany nieustalone. Co to znaczy? Stan ustalony jest to stan zaburzony, czyli nie ma jakiejś równowagi. Stan ustalony jest to stan równowagi. Wyobraźcie sobie zbiornik, który miałby dziesięć metrów długości, metr głębokości i dziesięć centymetrów szerokości. Czyli bardzo wąski taki zbiornik, który ma dziesięć metrów. I on jest wypełniony po brzegi wodą. Skoro jest wypełniony po brzegi wodą, tak? No bo jest, takie jest nasze założenie, to jeśli wrzucimy kamy, mamy, mamy już tam dosłownie jedna kropelka płynu spowoduje, że wyleje nam się z tego naszego urządzenia, znaczy z tego naszego zbiornika. Jeśli tam wpuścimy jeszcze jedną kroplę, to się przeleje. A co się stanie, jeśli wrzucimy na przykład kamień z brzegu tego naszego, naszego nasz, naczynia? Po całym zbiorniku przemieści się fala. Woda oczywiście zaraz tu przy brzegach, na tych dziesięciu centymetrach, od razu się wyleje, A dalej, tak, dalej, ta fala będzie sobie szła. Będzie odbijać się od ścianek. Powstaną fale stojące. Potrwa troszkę czasu, dopóki ta fala nie uderzy tamtej ścianki dziesięć metrów dalej. A skoro uderza tą ściankę dziesięć metrów dalej, to odbije się od niej i będzie wracać. To właśnie wszystko jest stan nieustalony. Zobaczcie, co się stało w tym eksperymencie. Rurka specjalnie została dobrana tak, żeby była bardzo, bardzo wąska. I zobaczcie, płyn z trójki w ogóle nie przelewa się do czwartego zbiornika, bo to jest ta sytuacja, gdzie mamy trzy, cztery, tak? Czyli na dole mamy rureczkę i wypływ jest w czwórce. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, ponieważ, wiecie? I tu znowu niektóre osoby mogły mieć rację. Lepkość płynu, nie gęstość. Gęstość jest parametrem substancji, a y, to znaczy jest związana, można powiedzieć, z ciężarem, tak? Bo gęstość to jest masa przez objętość. A skoro jest to masa przez objętość, to jest to parametr tej naszej cieczy. A lepkość mówi nam o tym, jak dobrze ta ciecz płynie. Oczywiście nie mówimy jeszcze o czymś takim jak tarcie tej cieczy. Czyli zakładamy jakby idealne parametry naszego zadania. Czyli ciecz ma bardzo małą lepkość. Tu mamy rzeczywistą. To jest woda, zwykła woda zabarwiona. I zobaczcie, jaki duży problem jest z przelaniem się tej wody. Jeśli podniosę ten zbiorniczek, to woda zacznie się przelewać. Widać? A z czym to jest znowu związane? To jest znów związane z czymś, co nazywa się ciśnieniem hydrostatycznym. Ciśnienie hydrostatyczne, i tutaj wiele osób może, może to zaskoczyć, nie jest zależne od masy substancji, a zależne jest od wysokości słupa cieczy. Tu jest to przedstawione we wzorach, zaraz to będę omawiać pokrótce. Większe omówienie będzie w następnym filmie, gdzie będę mówić o ciśnieniu hydrostatycznym, parciu hydrostatycznym i wszystkich innych parametrach. Ciśnienie na danej głębokości w danym zbiorniku jest związane tylko i wyłącznie z wysokością cieczy, gęstością cieczy oraz czym? Przyspieszeniem ziemskim, czyli z grawitacją, tak można powiedzieć najprościej. A o co tak naprawdę chodzi w tych wszystkich rzeczach, które tutaj się dzieje? Które się tutaj dzieją? Są to naczynia połączone. W naczyniach połączonych mamy taką zasadę, że jeśli do naczyń połączonych, do któregokolwiek z naczyń połączonych nalejemy wody lub jakiejś cieczy, jednolitej cieczy, tak jest powiedziane, w jednorodnym polu grawitacyjnym, to poziom cieczy w tych naczyniach ustali się na takim samym poziomie. I znowu mamy tutaj słowo klucz. Ustali się. A co to oznacza? Oznacza to, że po jakimś czasie dopiero, dopiero po jakimś czasie będziemy mieli znowu ten nasz stan równowagi. Czyli po jakiejś stałej czasowej, bo stała czasowa to jest jakiś czas. Jak będziecie chcieli, to znaczy jak zostaniecie ze mną na moim kanale, to pokażę Wam, że stała czasowa obowiązuje dla wielu, wielu rzeczy, dla przepływu prądu i dla innych, innych elementów. Co dalej? Co z lepkością? Ktoś, ktoś może powiedzieć lepkość. Co, co z tym związane jest? Z lepkością związany jest bardzo ważny parametr. Zobaczmy teraz, czy się tutaj dalej przelewa. Widzicie, tu woda się nie przelewa, mimo że poziom cieczy jest wyżej niż ta rurka. Więc musielibyśmy troszeczkę podnieść, żeby się przelała. Spróbujemy dolać troszeczkę tutaj wody, żeby kontynuować nasz eksperyment. Widzicie, jeśli tej wody doleję aż na poziom, to woda znowu tutaj leci. Jest to związane z, poziomia, z poziomami, na, do których jest dostarczona ciecz. A o co chodzi z tą lepkością? Lepkość jest związana z ciśnieniem, z paskalem i z sekundą. Jej jednostka to jest kilogram przez metr razy sekundę. Woda dla różnych temperatur ma różną lepkość. I ta lepkość jest bardzo mała. Czyli można powiedzieć, yy, woda przepływa dosyć swobodnie przez różne przeszkody. Teraz ktoś może powiedzieć, a co z rtęcią? Rtęć do, lekko przepływa, ciężko przepływa? I tu jest doskonały przykład właśnie zależności między gęstością a lepkością. Rtęć ma bardzo małą lepkość, troszkę większą od wody, ale ma bardzo dużą gęstość, czyli jeśli byśmy wlali do naczynia rtęć, to ona opadnie nam na dno, ponieważ jest cięższa od wody, ma większą gęstość. I ta lepkość jest związana z tym, jak ciecz łatwo przepływa, to znaczy warstwy tej cieczy. Nie mówimy o tarciu, o ścianki, bo to też jest zupełnie inne zagadnienie, tutaj pomijamy. Znowu musimy sobie tutaj troszkę dolać wody, żeby znowu ona nam przelatywała. Bo to są naczynia połączone. I zobaczymy, czy zatrzyma się poziom w tych dwóch naczyniach na takim, znaczy, czy poziom tych cieczy będzie taki sam. Rtęć opada na dno, lepkość ma zbliżoną do wody. A teraz kolejny przykład. Lepkość oleju, tak, na przykład takiego oleju z oliwy z oliwek, ma dziesięciokrotnie większą jak woda. O, w te, oczywiście w temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Za to pływa po wodzie, czyli ma gęstość mniejszą jak woda. I kolejny przykład y, substancji, która ma lepkość bardzo dużą, Natomiast y, gliceryna ma lepkość dużo większą jak, y, jak woda, bo to już jest tysiąckrotnie większa lepkość. Za to gęstość jest większa niż wody, czyli gliceryna opadnie na dno, jeśli wlalibyśmy do zbiornika. I zobaczmy, tu woda jest dalej, przelatuje z jednego zbiornika do drugiego i zobaczymy, czy na tym samym poziomie będą te dwie ciecze. A tak naprawdę o co chodzi w tych cieczach? Dlaczego tutaj tak naprawdę trzeba dzielić włos na czworo? Ponieważ w świecie nauki jest, wszędzie są uproszczenia. Nie jesteśmy w stanie założyć bardzo skomplikowanych obliczeń z jednego tylko powodu. Z jednego. Bo nie mamy wystarczającej mocy obliczeniowej naszych komputerów. Są, są programy komputerowe symulacyjne, które ja też stosowałem w życiu. Opierają się one na metodach elementów skończonych. Czyli jak sama nazwa wskazuje, mamy jakąś skończoną ilość elementów. I tutaj sprowadza się, znaczy to wszystko, ten, można powiedzieć, mój wywód sprowadza się do ważnego pytania na, w nauce. Czy wiedzę należy poszerzać, czy pogłębiać? Bo jeśli pogłębiamy wiedzę, to tylko jedziemy w wąskim zakresie, ale jesteśmy ekspertami w danej dziedzinie. Za to możemy nie rozumieć wielu faktów, te, które nas otaczają. Tak jak uproszczenia, to co przed chwilą mówiłem. Uproszczenia są tak jak model atomu Bohra. Wiemy doskonale, że tak nie jest, ale żeby zrozumieć pewne zjawiska, musimy najpierw zrozumieć taki prosty model atomu Bohra. Dopiero jak to zrozumiemy, możemy iść dalej w fizykę, w chemię, w biologię i wszystkie inne jakieś, yy, można powiedzieć, yy, nauki, tak? Tak samo jak dlaczego jak ktoś zemdleje, to nogi układa się powyżej serca. Właśnie po to. Znowu mamy tutaj naczynia połączone. Już nie chcę mówić o ciśnieniach, bo wiadomo, serce wytwarza pewne ciśnienie, krew zostaje pompowana, ale tu chodzi o to, żeby do głowy dotarło jak najwięcej tlenu. Więc nogi podnosi się troszeczkę, układa się kogoś, kogoś, kto na przykład zemdlał albo słabo się poczuł, czy tam zbladł. I ta krew sobie z nóg odpływa do głowy i człowiek się czuje w tym momencie lepiej. Orbisiu, ja wiem, ja wszystko wiem, ja wszystko rozumiem, ale to jest niebieska woda i tego nie wolno pić. Wiesz o tym? Kiedy indziej wystąpisz. No. Orbisia musiała. Dlatego patrząc na naukę, musimy zawsze widzieć szerszy obraz nauki. Nie wąski, a szerszy. O to właśnie chodzi w nauce. Żeby nie patrzeć tylko na wąski wycinek. Bo tak naprawdę życie może wyglądać tak, że się budzimy, wstajemy, myjemy zęby, ubieramy się, jemy coś, idziemy do pracy, po pracy troszkę odpoczynku, potem coś zjeść, w pracy też coś zjedliśmy, kładziemy się spać i następny dzień wygląda dokładnie tak samo, bo się nie zastanawiamy, jak świat funkcjonuje.
A jeśli chcemy właśnie zostać naukowcem, czy drążyć temat, to będziemy świat postrzegać zupełnie inaczej. Będziemy w stanie odpowiedzieć na wiele pytań, które nikt tak naprawdę nam nie zadawał, ponieważ sami, my sami będziemy chcieli znać odpowiedź. A tutaj zobaczcie, co się stało. Poziomy tych dwóch płynów wyrównały się. Więc teraz jeśli będziemy powolutku nalewać wodę, tak, teraz tutaj doleję do pełna, to znowu woda przepływa do drugiego zbiornika. I teraz bardzo ważna rzecz. Tu są nasze zbiorniki. Ja specjalnie narysowałem zbiorniki, gdzie mamy różne, tak naprawdę, zauważcie, mamy jeden zbiornik, drugi zbiornik, trzeci zbiornik, ale tak naprawdę to jest jedno naczynie połączone. Właśnie na tym to polega, to jest jedno naczynie. I teraz jeśli wlewamy wody tutaj, to przepływa ona do drugiego zbiornika. Tak jak pokazywałem, jeśli prędkość przepływu, ktoś mógłby powiedzieć, nie, natężenie przepływu ma tutaj znaczenie, natężenie przepływu będzie większe, to wyleje się ze zbiornika pierwszego. Jeśli przekrój tej rury byłby bardzo duży, to woda czy inny płyn jednolity będzie swobodnie przepływać do drugiego zbiornika, a z drugiego zbiornika, jak osiągnie ten poziom, zacznie przepływać do trzeciego zbiornika. Ale jak sami widzieliście, między wszystkim tym jest stała czasowa. Więc prawidłową odpowiedzią w naszym zadaniu jest to, że jeśli mamy rzeczywiste płyny, mimo że one są jednolite, ale są rzeczywiste, to mamy taką sytuację, że natężenie przepływu będzie większe, wyleje się nam z jedynki. Jeśli natężenie przepływu, tak, jeśli te rurki oczywiście przekroje są, czy z dwójki może nam się kiedykolwiek woda nalać? Bo widziałem takie gify w internecie, gdzie ludzie nalewali coś w rodzaju budyniu, kisielu, bardzo gęstego. I tu jest znowu to złe użycie słowa, to nie jest gęste, o większej lepkości. Dlatego nie powinniśmy używać y, y, słowa gęsty, tylko o większej lepkości. Tak jest w świecie nauki. Jeśli byłby bardzo, bardzo duża lepkość byłaby tego płynu, który byśmy tutaj nalewali, ale średnica by pozwalała, to on by tutaj bardzo powoli, tak dosłownie jak, tak jak budyń by się wlewał. Ale jest mało prawdopod- małe prawdopodobieństwo, że z dwójki wylewałaby się woda, ponieważ przepływa przez małą rurkę. Nie jest nalewana tak jak tutaj nalewałem w doświadczeniu, bezpośrednio z góry. O, i znowu musimy dolać troszeczkę płynu. To dolejmy. Cały czas dolewamy tylko i wyłącznie do jednego zbiorniczka i przelatuje on nam do drugiego. Po jakimś czasie. Tu mamy właśnie te stałe czasowe. I teraz jeśli mielibyśmy właśnie tą sytuację, gdzie w trójce, w czwórce i w trójce mamy idealny poziom cieczy, tak?
To jest tak jak w tym rzuceniem tego kamyczka. Jeśli tu dopuścilibyśmy kropelkę, ta woda spadnie tutaj, przy, przez to, że będzie różnica y, ciśnień czy parcie, bo zaraz tutaj Wam powiem, o co chodzi z tym, ale tak pokrótce, bo będzie to na innym filmie, przepchnie, więc pierwszy poziom zwiększy się w trójce, bo mamy rzeczywisty układ, stałe czasowe. Tu nie jest, tak jakby w naczyniach połączonych, a to wszystko jest naczynie połączone, jest to związane tylko i wyłącznie z tym, że jest stała czasowa. Tutaj się ustali dopiero poziom. Więc najlepszą odpowiedzią na tą zagadkę jest to, że płyn pierwszy wyleci z naczynia trzeciego, mimo że są to naczynia połączone. Bardzo, gdybyśmy nawet jedną kropelkę, zaraz pokażę Wam, tutaj mam pipetę, zaraz Wam pokażę, że nawet jeśli byśmy po kropelce wlewali do naczynia, to jest nasze naczynie trzecie, to jest naczynie trzecie, to jest naczynie czwarte. To i tak ten poziom będzie związany właśnie z tym, że najpierw tu wyleci, a dopiero potem zostanie, bo mamy stałe czasowe. Tu mamy tak, jeśli y, mamy dwa parametry, ciśnienie hydrostatyczne i parcie hydrostatyczne. W wielu y, książkach, czy wielu jakichś takich, y, wiele osób, które widziałem gdzieś uczą, uczą błędnie, że parcie to jest masa razy przyspieszenie ziemskie. Tak, jest to siła, czyli jest zależna od masy i od przyspieszenia, tak? Ale nie w... można tego używać w płynach. Jeśli mielibyśmy podaną masę w jakimś zadaniu cieczy i, poda- i byłby zbiornik. I wyobraźcie sobie teraz dwa zbiorniki, bo teraz chcę powiedzieć o czymś, co się nazywa paradoksem hydrostatycznym. Jeśli mamy dwa naczynia, podstawa jest A. Jest okrągła, tak? To jest walec. I mamy tutaj mamy ciecz. W jednym i w drugim. Tak? To ciśnienie na poziomie zero, tu mamy poziom zero, w jednym i w drugim tu mamy poziom H. Ciśnienie w jednym i w drugim naczyniu będzie dokładnie takie samo. Nie różni się niczym, ponieważ jest zależne od gęstości cieczy, od przyspieszenia ziemskiego i od wysokości słupa cieczy. Tak? I jeszcze ciekawsze, gdyby te podstawy były inne, a wysokość byłaby nadal taka sama, to ciśnienie na dnie byłoby nadal takie samo, bo nie zależy od pola podstawy. Dopiero parcie, tutaj, parcie na tą podstawę w tych dwóch przypadkach będzie takie samo, jeśli będą takie same pola powierzchni. Bo wynika to z tego, że tu mamy w parciu pole powierzchni w metrach kwadratowych. A jeśli chodzi o jednostki, ciśnienie hydrostatyczne, gęstość to jest kilogram przez metr sześcienny, grawitacja, yy, przyspieszenie ziemskie to jest metr na sekundę kwadrat i wysokość jest w metrach. Czyli po skróceniu tego wszystkiego wychodzi nam newton przez metr kwadrat, bo newton to kilogram razy metr przez sekundę kwadrat, czyli kilogram razy metr przez sekundę kwadrat i przez metr kwadrat, który wynika z, yy, z gęstości, tutaj tam jest kilogram przez metr sześcienny. Czyli Pascal to jest kilogram razy metr przez sekundę kwadrat, newton razy jeden przez metr kwadrat, tak? To jest kilogram przez metr razy sekunda kwadrat. Jeśli chcielibyśmy to zapisać w jednostkach. Dlatego bardzo ważne jest sprawdzanie zawsze jednostek. A ten element tutaj jest odpowiedzialny za ciężar właściwy. I na czym jeszcze polega paradoks hydrostatyczny? O, już nasze ciecze się prawie wyrównały. Też tutaj mam nie, nie mam idealnego poziomu, ale chcę Wam to zademonstrować najlepiej, jak będę potrafić. Paradoks hydrostatyczny po raz pierwszy przedstawił Simon Stevin w szesnastym wieku. Potem dopiero, można powiedzieć, spopularyzował to Pascal w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku. I jego doświadczenie polegało na tym, że mamy beczkę, tak, do której jest przytwierdzana bardzo długa rura. Cienka, bardzo długa rura. Jeśli tu będziemy wlewać wodę, tak, to tak jak z tych wzorów wynikało, ciśnienie na dnie beczki będzie wynikać z wysokości słupa cieczy, czyli tej wysokości H. I ta beczka zaczęła przeciekać, bo to była beczka drewniana. Orbisiu. To była beczka drewniana, dlatego że wlaliśmy, nie zależy to ciśnienie od masy tej cieczy. I na tym polega paradoks hydrostatyczny. A o tym będzie więcej w następnych odcinkach. Napełniamy tylko naczynie trzecie. I cały czas płyn przepływa do naczynia czwartego. Musielibyśmy, musimy mieć idealnie wypoziomowane to, to miejsce, gdzie dokonujemy tego eksperymentu. U mnie niestety to tak do końca nie jest.
I tak jak mówiłem, doprowadzenie do stanu ustalonego może w tym wypadku trwać bardzo długo, bo dolewamy my dosłownie po jednej kropli. Teraz sprawdźmy coś takiego. Jeśli wrzucimy coś ciężkiego do tego naczynia, ma to znaczenie ciężar? Nie, o dużej objętości, ale żeby to zatonęło. Więc rzućmy taką podkładkę. Tu woda wypłynęła, a tu widzieliśmy, że się przemieściło. Jak widać, bardzo ciężko jest uzyskać taki stan, żeby z czwórki się wylała woda. Nie udało mi się niestety przelać tak, żeby z czwórki wypłynęło, dolewając do trójki, mimo że jest minimalny spad. Jest to właśnie związane z tymi oporami przepływu i wszystkimi inny, innymi elementami, które nie zostały uwzględnione. Więc głównie wyleje się z naczynia numer trzy. Dzięki za uwagę.